Cześć wszystkim! Witamy Was serdecznie na naszym kanale. Dziś zabieramy Was w niezwykłą podróż do świata miniatur i pociągów. Odwiedziliśmy Kolejkowo w Jeleniej Górze. Zobaczcie z nami, jak wygląda życie w miniaturowym świecie i odkryjcie, dlaczego to idealne miejsce na rodzinny wypad. Gotowi? No to zaczynamy! Kolejkowo to fascynująca atrakcja znajdująca się w Jeleniej Górze, która przyciąga zarówno dzieci, jak i dorosłych. Jest to jedna z największych makiet kolejowych w Polsce, oferująca niesamowitą podróż przez świat miniatur i modeli. W Kolejkowie zobaczyć można precyzyjnie odwzorowane krajobrazy, miasta, miasteczka oraz sceny z życia codziennego. Wszystko to na niewielką skalę, ale z niezwykłą dbałością o szczegóły. Co znajdziesz w Kolejkowie? Ruchome makiety kolejowe, lokalne akcenty, efekty świetlne i dźwiękowe, atrakcje dla dzieci i rodzin. Kolejkowo prezentuje bogato zdobione makiety z pociągami, które jeżdżą po torach, mijając malownicze wioski, lasy, tunele i mosty. Można obserwować życie w miniaturowych miasteczkach, gdzie mieszkańcy wykonują codzienne czynności, od pracy w polu po zabawy na placu zabaw. Kolejkowo w Jeleniej Górze przedstawia również elementy związane z regionem Karkonoszy. Miniaturowe wersje znanych miejsc, takich jak karkonoskie schroniska, charakterystyczne budynki czy atrakcje turystyczne, pozwalają odwiedzającym spojrzeć na te miejsca w zupełnie innej perspektywy. Makiety są ożywione dzięki zastosowaniu efektów świetlnych, które symulują zmieniające się pory dnia i nocy oraz dźwięków oddających klimat przedstawionych scen. To czyni całą ekspozycję jeszcze bardziej realistyczną i wciągającą. Kolejkowo to doskonałe miejsce na rodzinny wypad. Najmłodsi mogą bawić się w odkrywanie ukrytych szczegółów na makietach, takich jak miniaturowe postacie czy zabawne scenki, które zostały starannie wkomponowane w krajobrazy.
Kolejkowo to miejsce, które łączy zabawę, edukację i możliwość spędzenia czasu w kreatywny sposób. Zarówno miłośnicy kolei, jak i osoby ceniące precyzję wykonania oraz uwagę do detali będą zachwycone. To także świetna okazja do poznania regionu w nietypowej formie.
Kolejkowo jest także doskonałym przykładem na to, jak modelarstwo może stać się formą sztuki. Twórcy tej makiety udowadniają, że cierpliwość, precyzja i wyobraźnia mogą doprowadzić do powstania prawdziwych arcydzieł. Odwiedzając Kolejkowo, można zainspirować się do stworzenia własnych modeli i odkryć tajniki tej fascynującej pasji.
Dzięki, że byliście z nami i razem odkrywaliśmy magię Kolejkowa. Mamy nadzieję, że Wam się podobało i że te miniaturowe cuda zrobiły na Was takie wrażenie jak na nas. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach, co Wam się najbardziej spodobało i koniecznie zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmików. Już szykujemy coś równie fajnego, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!